Czego i ja właśnie w tym konsumpcji do tej pory chiński model
Ładnie.
Ładnie.
Pani może dać?
Czyli że mamy tutaj poprawiać jakość kadr w partii, mamy dążyć do społeczeństwa tak zwanego dobrobytu i właśnie takiego rodzaju nowe hasła, które będą.
Ale agresja?
W głośnej sprawie łódzki komornik, a w zasadzie asesor, zajął komuś ciągnik na sąsiedniej, postawiony na posesji dłużnika.
Po co ta agresja?
Nie rozrywać, kurwa. Nie kurwi. Wypierdalaj na dół do siebie, kurwa.
No i dobrze, że jest
Czterech na
No co?
Kurwa, wejdź normalnie na to rondo, kurwa.
No normalnie, nie przeklinaj.
Kurwa, ty
No w poprzednich latach byłoby trudniej, także to...
Ale panie profesorze, to będzie komentarz z pana Jako historyka.
Kurwa.
W wymiarze praktycznym została zastąpiona przez współczesność, także to...
A anteny gdzie, na owcach?
Proszę?
Anteny na owcach? Jak tam, tam może zasięgu nie być.
Aktywność kobiet na przykład w protestach politycznych, czy przesławnych na placu Taksim, czy
Krawczuka, wspierany przez te władze, czyli jeżeli lokalnie jakaś para...
Że Chevron i P G N I G podpisały memorandum o współpracy przy poszukiwaniu gazu z łupków w południowo-wschodniej Polsce. Tak podaje Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo w komunikacie. Strony nie wykluczają powołania wspólnej spółki, gdyby poszukiwania gazu.
Musiałem zjechać.
Spokojnie.
I nie podjadasz. Rusza ze stacji lokomotywa. Miłej podróży.
Radzi. Myśl technologicznie. Kupuj w Saturnie, a my zapłacimy.
Internet od Orange na rok za darmo jest? Jest! Multiroom na rok jest? Jest! Tablety za złotówkę na...
Na jubileusz dwustupięćdziesięciolecia Teatru Narodowego w Warszawie, francuskie sceny narodowe oraz Nasza klasa Tadeusza W grudniu.
Kurwa!
Bardzo dziękuję. Pani Joanna Schmidt. Pozycja, żeby za siedemdziesiąt pięć procent po osiągnięciu wieku realnego był obowiązek wypłaty.
Jaka jest odległość od rowerzysty?
Jakie buty! Oszalałam.
Tak blisko jechałem? Ale tak blisko jechałem panu? Ile? Półtora?
Nie wiesz.
Nie wiem.
No widzisz.
A ile jest?
Półtora metra.
No to powiedziałem półtora.
A, że powiedziałem. Tylko jeździ takie.
Z samym istnieniem państwa islamskiego. A to bardzo ciekawy wątek, chciałbym, żeby pan go rozwinął już po informacjach.
Która w tym roku jest łaskawa dla drogowców w Bydgoszczy. Do tej pory było zaledwie kilka białych dni, więc wszystko wskazuje na to, że w budżecie uda się zaoszczędzić kilka milionów złotych. Agnieszka Wynarska.
Całkowite zdjęcia z Królewskiej Cukierni w Paryżu możecie zobaczyć na R M F dwadzieścia cztery kropka P L. Tam też głosujcie w sądzie. Jesteśmy ciekawi, czym dzisiaj
chodzi o pierwszy stały piątkowy punkt programu, ale oczywiście w piątek.
Super dziewczyny, jest teraz.
Bardzo fajne. Pani fajnie prowadzi lekcje, a nie tak, że...
No, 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 no. Jezu, zobacz, zobacz, zobacz.
No właśnie nie każdy, bo cena tego urządzenia jest kosmiczna.
To jest, to jest raport dnia Vox F M.